Witam Państwa znowu, świeżo po wcześniejszym odcinku. A tak w ogóle to zapraszam na tamten odcinek. Pewnie już na shortsach. Sprawdzimy, co jest w ołówku. Już kiedyś Wam pokażę tą zasadę, ale na razie Wam powiem, pokażę, co jest. Widzicie? Taki i to jest wszystko tym, co się pisze ołówkiem. Ale spróbujmy, czy to działa bez ołówka. Więc jakieś bezgruły. Działa! Działa to! Działa! Patrzcie! Działa! Do widzenia. Zapraszam na kolejne odcinki. A tak przy okazji wam coś powiem. Zasubskrybujcie mnie, jeśli zanim ja odejdę. A odejdę za jakieś 3 sekundy.